Kontynuujemy naszą przygodę na tym jakże pięknym osiedlu. Eksplorujemy dalej. Totalnie liniowo jest później. No, domyślałem się, że tutaj takie otwarte mini światy nie będą wieczne, nie będą cały czas. Ciekawe, patrzcie, tutaj niby te samochody są fajnie zamodelowane, drzwi są uchylone. Mogliby jeszcze w tych samochodach porobić jakieś takie mini fanty, ala tu jakaś woda, tam jakiś alkohol, jakaś szmaticzku, coś tam w bagażniczku, wiecie, o co chodzi. Dobra. Bartoszu, bo ja nie oglądam od samego początku, musisz powiedzieć, co się działo od początku do teraz. Czekaj, od początku, chodzi ci od początku gry, czy od początku streama dzisiejszego? Bo od początku gry to myślę, że tutaj by mi zbrakło dnia, jak miałbym ci opowiadać, co się działo. I by mi chyba śliny zbrakło w buzi. Ale od początku streama to właściwie <laughs> niewiele się wydarzyło. Dobra, słuchajcie, byliśmy na pewno na dole w dwóch pierwszych mieszkankach. Zróbmy dalsze tutaj mieszkanka. Tutaj, czy to już było mieszkanko? Tak, było, bo tu przez oknośmy się wbili. I tu chyba już dalej nic nie było. Tak. Dobra, czyli tutaj mamy załatwione, lećmy tutaj. Tutaj byłem. Tu leżała buteleczka, ok. Załatwmy cały parter i później pobiegniemy na piętro. To pewnie można przeciągnąć, oczywiście, że tak, to już widać. Pewnie tutaj, żeby przeskoczyć przez tą plandekę do kolejnej lokacji. Więc zanim to zrobimy, to sobie pobiegniemy na górę. Czekajcie, tu nie było żadnej góry. O, czekajcie, tam jest jakieś otwarte okno. Otwarte okno i tam będzie można pewnie sobie wejść po tym kontenerze. Ale ja jeszcze sobie tutaj zobaczę, czy nie ma żadnego wejścia po jakimś samochodzie albo coś takiego. Nie ma z tej strony. Tutaj też nie ma. Dobra, czyli tam pewnie jest tylko to jedno mieszkanko do przeeksplorowania. Więc teraz zrobimy sobie górę tego budynku przede mną, a później zrobimy sobie to mieszkanko.
No właśnie tak liczę na to, żeby skończyć grę i wtedy się wypowiedzieć już w 100%.
How do we get through here?
Hey, this way.
Bo mniej więcej już teraz widzę, jakie gra ma...
Think we should head down there.
Okej. Już mniej więcej widzę, jakie gra tam ma elementy wprowadzone i tak dalej. O, tutaj na przykład zobaczcie, w ogóle nic nie było na górze, dziwne. Więc widzę, że bardzo mocno nawiązuje do
What are you doing with that?
It's stuck.
jedynki.
Hey, maybe try getting it off the curb.
Dobra, najpierw tutaj sobie przesuniemy.
Now what are you gonna do with it?
I'll be back in a sec. I'll keep watch.
Okej. Okej, Dina sobie zostanie, a my sobie eksplorujemy tą chatę. Też tutaj może być jakiś przeciwnik. Chociaż nie wiem, czy te kucanie coś pomaga w takich sytuacjach, kiedy ma być jumpscare i mamy się zwyczajnie przestraszyć, no to wiadomo, że nam nie pokaże jakiegoś przeciwnika, który się za ścianą kryje. Ma nas po prostu przestraszyć. Ale są nożyczki. Co tu jeszcze? Co tam? Kurde, jak się wydarł. Co tu mamy? Viv ostatniej nocy nas okradziono. To był Jimmy. Mam nadzieję, że zrobił to sam. Jeśli jesteście w trudnej sytuacji, możesz mi o tym powiedzieć. Ty i twój syn nie jesteście mi obojętni. Teraz musimy sobie pomagać bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. W mieście i tak już grasuje wielu przestępców. Okej. Takie w sumie nic nie wnosząca notatka chyba do naszego życia. Aż mi się tam, kurczę, kot przejął całą tą sytuacją. Nie dziwię mu się. <clears throat> Tak, dobra. Usunę ten komentarz Davis, tak żeby po prostu jak ktoś wejdzie nowy na czat, to żeby nie musiał tam od razu wskakiwać na... Nie, no tak, no tutaj wiadomo, że wszystkie konsole, wszystkie sprzęty będą zapowiadane jako najnowszy szczyt technologiczny, żeby ludzie się nahypowali, że za 2000 będą mieli game endingowy sprzęt, który po prostu uciągnie prom kosmiczny. No ale cóż. O, jakaś nowa bomba.
Fuck is this? Some kind of bomb?
Huh.
Mini pułapka wybuchająca.
Nice craftsmanship.
Czyli taka mina po prostu. No co tu dużo mówić. Zobaczmy, z czego się ją robi. O, dużo fantów. Robimy apteczki. Dobra. A, to jest woda. Myślałem, że to jest alkohol. Co możemy z wody zrobić? Na przykład taką minę. Proszę bardzo. No, nie wiem, powiem szczerze, że chyba PS5 będzie już bardziej pod jakiegoś RTX-a podchodziła, raczej niż pod GTX-a. Natomiast pod GTX-a 1080 myślę, że podchodzi PS4 Pro. Także PS5 to bardziej już tak mierzy chyba właśnie w te RTX-y, mi się wydaje, bo tam już się jakieś sunshafty widziałem wkradają, czy takie przez RTX obsługiwane elementy. No ale umówmy się, dobry RTX kosztuje 2,5 tysiąca złotych, a to jest tylko karta graficzna. A za 2,5 tysiąca złotych to możliwe, że będzie cała konsola, nie?
Was it worth it?
No dzięki, Dina, no. Dobra miejscówka, żeby sobie stać. Normalnie muszę ją walnąć chyba. Chodź tutaj. Posuń się mi stąd. Poszła. O tam. Siu. Kurde, no co za babul. Wziął i podlazł pod kontener i se stoi. Okej. No ja też tutaj się zgadzam chyba z tym, co Piotr pisze.
I can still kind of see the buildings. How you want to go?
Że to chyba bardziej też chodzi o optymalizację, prawda?
Let's see.
Że z takiego niewielkiego sprzętu za 2000 oni będą po prostu wyciskać dużo, dużo więcej z uwagi na właśnie lepszą optymalizację. Ale to też się okaże.
Ellie. Wolves. Shit.
Okej.
You know how many times I got
Widzimy tutaj kilka wilczków.
fishing? I'm getting hungry.
Yeah? Well, stop talking about food then.
Yeah.
Czekajcie, czy ja mogę? Chyba nie mogę wykrywać przeciwników leżąc.
In this area?
Chyba muszę być przykucnięty.
Sure she ain't a scar. She was riding a horse.
Not a scar.
Well, the scars will probably kill her.
Let's do our job so we can go back home, okay?
Zależy na jaki temat, Davis. Jeżeli na temat spoilerów i fabuły The Last of Us, to poprosimy nie rób tego. A jeżeli na temat konsoli, RTX-ów, GTX-ów, pisz śmiało ile chcesz. Kurde, jak to się robiło? A, R1. Patrzcie, oni na przykład są za daleko. Ale wiecie co? Ja chyba mam tutaj trochę kiepską pozycję. Ale bym... O, tutaj mi ktoś... Co? Kto to mi widzi? Ja bym tutaj chyba... Mam... Czekajcie, mam amunicję? Trochę mam tej amunicji. Patrzcie, nie trafiłem.
Any left?
I don't think so.
Dobra, chyba już ich nie ma więcej. Wiecie co, można było to zrobić skradając się, ale powiem szczerze, i tutaj mówię bardzo szczerze, zwyczajnie mi się
You recognize any of it?
None.
nie chciało tego robić, bo przeważnie to skradanie to trwa tyle, żebym to robił chyba z pół godziny, a tutaj zwyczajnie
Anything in here?
Just Halloween stuff.
kilka strzałów i po temacie.
Some of this stuff is funny looking.
I'm not a fan.
No widzicie,
Man, this QZ is huge, right?
teraz Ellie nawiązuje do tego, że nie jest fanką tego typu sprzętów i masek i tak
You think the wolves are spread out all over it?
I sure hope not.
dalej. I to jest nawiązanie do pierwszej części, a dokładnie do dodatku Left Behind, bo tam właśnie ze swoją koleżanką bawiły się w centrum handlowym, gdzie takimi maskami właśnie się tam bawiły, nakładały je i tak dalej. I teraz Ellie mówi, że nie jest fanką czegoś takiego. No właśnie, my przyczynę znamy, tak? Kto Left Behind widział, ten wie. Patrzcie, tam, kurde, tam jak daleko można sobie pobiec. Na razie chyba tą miejscówkę do końca bym sprawdził.
Bardzo taka mała podpowiedź. Jak celujesz ze snajperki, to troszkę wyżej pocisk opada przez siłę przyciągania, więc plus obrót ziemi. O kurde, jakby takie rzeczy brali pod uwagę.
I think it's this way.
Ogólnie mógłbym celować, ale powiem szczerze, że pomimo tego aim assista, to wraz nie jest takie proste, a ja jestem strasznie cienki w strzelaniu na konsoli. Także to, co tutaj robię, to i tak jest chyba szczyt moich możliwości. Dobra, tutaj zajrzyjmy. Jakaś stara pralnia. O. Dobra. I chyba jeszcze tutaj jakiś gostek spadł. O właśnie. Nic przy sobie? Nie miałeś? Mało amunicji. Rewolwer już na maksa. Trzeba chyba więcej z tego rewolweru strzelać. On jest dosyć silny, a mam masę amunicji. Tylko zwyczajnie nie lubię z niego strzelać. Dlatego już mi się zapchał amunicją. Nic tu nie ma. Czasem coś tam wyjdzie, nie, Maćku? Ale to czasem, naprawdę. <clears throat> Dobra, w tym tunelu już też nic więcej nie ma. No, faktycznie są tutaj takie momentami mocno otwarte lokacje, gdzie jest sporo do zwiedzania, ale jak później się okazuje, to tak naprawdę tego zwiedzania to jest niewiele, po prostu sama lokacja jest spora. A takich domków, gdzie możemy wejść do środka albo jakichś pomieszczeń, to jest dosłownie 2 czy 3 na całą mapę. Zauważcie tutaj, jaki fragment przebiegłem tego osiedla. No i totalnie nic tu nie było, nie? Także zamodelowane jest wszystko pięknie dookoła, ale takich miejscówek do eksploracji faktycznie niezbyt dużo. Dobra, to mamy. Tutaj się nie da wejść. Tutaj byłem?
To jest ta pralnia. Czekajcie, tu może się da wejść. O, czekajcie, tu coś ewidentnie... Tu coś jest na rzeczy. Zobaczcie, tam pomieszczenia są podejrzanie zamodelowane. Drabinka biegnie aż do samego dachu. Coś czuję, że tutaj można coś przesunąć. Zobaczmy. Nie. Bardzo fajny byłby motyw na przykład, jakbyśmy musieli wejść na ten budynek i na przykład stąd, nie wiem, w tą drabinę na przykład rzucić butelką albo rzucić cegłą i ona się wtedy obsunie. Wiecie, o co chodzi? No ale tak się nie wydarzy niestety. A tutaj było wejście w ogóle chyba na ten budynek. Zgadza się. No co jest? Czekajcie, spróbuję jeszcze cegłą. Strasznie mnie intryguje to. Kurde, no dziurę normalnie robi, nie? W szybie. Może trzeba bardziej poszukać czegoś, co by można było tutaj podsunąć pod tą drabinę. Bo ja mi się wydaje, że ona jest do zrzucenia, nie? Tylko nie ma tu za bardzo nic do podsunięcia. Ten kosz na pranie raczej nie. No nie wiem, może ja sobie tylko ubzdurałem. A może się da faktycznie jakoś tam wejść.
Powiem szczerze, że jeżeli chodzi o konsolę PS4, no ja się tutaj nie jestem w stanie wypowiedzieć. Nie grałem na żadnej innej jak na Slimce. No ale jak widzimy, Slimka sobie pięknie radzi, chociażby z takimi hiciorami jak The Last of Us 2. Więc jeżeli chodzi o samo popykanie, no to jak najbardziej wystarczy. No jak chcemy jeszcze jakieś tam super wrażenia wizualne tutaj odkrywać, no to oprócz samej konsoli myślę, że trzeba mieć jeszcze naprawdę przepotężny telewizor, który nam to wyświetli, prawda? Bo to, że konsola to obsłuży, da nam tutaj same najlepsze rzeczy, to wcale nie do końca oznacza, że będziemy to widzieć. Też się nie da tu wskoczyć, co jest, kurde. Że oprócz konsoli PS4 Pro na pewno telewizor, nie? O, tam widzę ludków. Gdzie oni lezą? Kurde, jaka miejscowa duża znowu.
How do trespassers even get in?
More company.
Same way the deserters get out.
If you ask me, deserters are the worst.
I don't give a fuck. They don't want to be here, then they don't want to be here.
They're fucking traitors. At least with scars, you know what you're getting.
Well, like I said, I don't give a fuck.
Just shut up.
Hey! You're done! Get the hell off of her!
Get the fuck off!
God damn it!
No co się rzucasz? Co się rzucasz, dziewczyno? Po co ci to było?
See any others?
Not yet.
How are we gonna get Leah alone? This QZ is swarming.
We just need a minute to talk with her.
Dobra, jeszcze się tutaj rozejrzymy.
You think I can
If I have to.
O, może tutaj? Kurde, no nic, tyle miejscówek fajnych, gdzie mogliby dać właśnie jakieś takie ciekawe, ukryte rzeczy, a tu kurde pusto, no. Jest jakaś stacja benzynowa? Co to jest za miejsce w ogóle? Jakieś inne? A, dobra, to jest to miejsce, jakbyśmy pobiegli od tych kolesi na samym początku w lewo właśnie, co się tak jarałem, że taka wielka uliczka. Dobra, to tam sobie pójdziemy w kolejnym materiale na YouTubie, a na streamie oczywiście zostajemy.